Siema, jestem Kubuś, witam w odcinku z gry Fortnite na moim kanale. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba, takiego jak widzicie na dole. I co, my bez zbędnego przedłużania lecimy z tą grą. No. Yy, no <laughs> i przepraszam was za jakość audio, znaczy za audio, bo po prostu jest za głośne chyba, mi się tak zdaje, patrzę na podgląd. Dobra, ale postaram się mówić w miarę cicho, więc okej. Okay. No i co? Zacznijmy po prostu sobie gierkę. Po prostu sobie gierkę. Nie no, co ja gadam, nie wiem. Dobra. Yy, nagrywam to drugi raz, bo, to, bo oczywiście yy, nic mi nie zadziałało. Dlatego to po prostu sobie zagramy. Ogólnie to widzowie, nie mam widzów. Mm, ten. Dostaliśmy taki zbierak darmowy. Zapomniałem, jak to się nazywa i dlatego takie ten stop był taki. Mhm. Internet od razu. To będzie wspaniała podróż, widzowie. Nie mam widzów. <laughs> Dobra, od razu polećmy i zobaczymy, jak to będzie lagować. Widzę ten spadek wszędzie. I ja to chyba nawet czuję. Dobra. Zobaczymy, czy pójdzie mi tak jak na tamtej arenie. Oby. Mhm, okej. Już widzę, że mi tak nie pójdzie. To może od razu już pójdę po rękawice. Dobra. Plus pota. Jak ten to mam tak lekko przesrane, bo pompy nie mam, ale myślę, że dam radę. Sobie bez pompy. Tu dropi pompa. Gdzie jest skrzynka? Tu. Pompa, dobra, tak jak chciałem, tylko czuję ten internet. Ja czuję ten internet, jak się odbijam tymi sieciami. Co tu jest do kupienia? Nic, okej. Tu sobie wlećmy. O, nic.
Nic. Tutaj ammo może być. Kolejne ammo do pompy. Yy, przepraszam też, jak będę za cicho, bo audio ma dość przyciszone, a mikrofon mam obok mordy. Więc nie wiem, jakie to jest ustawienie. Sam siebie nie słyszę, więc nie wiem. Ale myślę, że będzie git. Weźmy sobie żądło na wszelki wypadek. Znaczy, to będzie po prostu najbezpieczniejsza taka opcja, nie? Według mnie. I pozbierajmy macy. Skoczmy na drzewa, aby sobie zbierzmy może. Mhm, już internet czuję. Te... Hmm, musiałbym żądło wywalić, a ja żądła nie chcę wywalać, ale potrzebne mi jest coś do healowania się. Hmm, trudno. Biorę to zamiast zawóbki. Mhm, okej. Okay. Musiałem się podrapać, więc dlatego się nie ruszałem. Dobra. Tu gdzieś jest ten chłop. Gdzieś tu. Tylko gdzie dokładnie? Żeby nie miał jakiejś... Dobra, leży. Miał dwie A W P. Ciekawie. Ale dobra, o, powiadomienie mi to przyszło. Jeszcze jakiś typo tu jest. Zbił mi trochę ochronki, ale to nie robi jakiejś... O, internet. Halo. Halo, internet. Już powinno być git chyba. O, skoczyłem. Tylko ja tutaj dalej weszłem i się nie ruszam. Nie zmieniam miejsca w ogóle. Mhm, okej. Okej. <laughs> Nie no. Fajnie, fajnie. Zabiłem siebie samego. Polecam. Mm. <laughs> Cholipka. Dobra. Może się będziemy widzieć na ręce, a może nie. Otóż nie. <laughs> Mój przycisk nie działa. <laughs> Dobra, nieważne. Ale ten kilof ładny, naprawdę. Podoba mi się. Rzadki plus za darmo, to jest najlepsze połączenie.
A teraz mam lekkie wyrzuty sumienia, bo zrobiłem tego fraga tak jakby... Nie tak jak bardzo chciałem. Ja chciałem go dojechać bardziej z pompy niż z ten, ale... Po co miałem ryzykować życiem, skoro mogłem już go obić, dobić do końca z tego żądła. I tak zrobiłem, więc... W sumie nie było źle, ale wolałbym, żeby było lepiej. Tamten frag, ale dobra, lecimy znowu na Daily Bugle, czyli na moje ulubione miejsce. Dobra, kurde, tak troszeczkę dalej polecieliśmy, ale... Wcześniej wylecieliśmy, znaczy, dobra. Gdzie to? Dobra, chyba wiem gdzie... Dobra, wiem gdzie lecę. Tu teraz lecę w dół, teraz tak i powinienem być obok rękawic praktycznie. Jeśli się nie mylę. Jeśli mnie moje wyliczenia nie ten. Wcale nie mam zagrożenia, prawie zagrożenia w was. Mhm, oczywiście. Potionki to jest najlepsza rzecz, jaka może być na początku. O, chyba się będę z typem jakim nawalał. Ja bym wolał nie grać takiego kozaka. Wolał polecieć na ten, na... O. Kurde, kało, ho, kolejne te. Ale mi to nie jest potrzebne. Lecimy potem po... Mm. Lecimy tu. Po koronkę. Tylko nie mam jak. Muszę poczekać. Zebrał jakiś typo. Zebrał, czy ona znikła? Znikła. A ja się obiłem. Bo widzę, że troszeczkę dostałem w mordę. Pompa? Otóż nie. Co to było za cmoknięcie? Dolecę. Ciekawe gdzie. Dobra. W zagrożeniu. Ja tego użyłam, tego nowego tego. Znaczy, czy nowego?
Muszę coś pokazać, że, że jestem troszeczkę mniej uzbrojony. I teraz on się pewnie z tego też wybił. I mam przekichane. Niech będzie. Kałachy mnie nie lubią. Kałachy mnie lubią, znaczy. Dajcie mi pompę. Pompa mi jest potrzebna. Skampię się tu. Wezmę sobie apteczkę, żeby mieć fulla H P, bo coś czuję, że dużo stracę. Tam są rękawiczki, czy już zebrane? Zebrane. Tu chłop leci. Idzie tu chłop chyba. Z tego co mnie słuch nie ten. Chyba mnie słuch już zwodzi. Muszę iść po pompę, no halo. No, <laughs> kałach kolejny. Dobra, launchpad. Jest pompa. Dobra, jest pompa, jest git. Kolejna pompa, dobra. Teraz będą mi same pompy dropić. Założę się o to, że mi będą same pompy dropić. Nie mam źle, chociaż wolę to M K siedem. Wolałbym M K siedem yy, fioletowe. Żądła też ani jednego sad. Muszę iść w bezpieczną strefę chyba. Dobra, leć Kuba. Wejdę tu? Wejdę. No i teraz zlatujemy sobie. No co jest? Spadek internetu? Mhm. Nie będę marnował, bo założę się o to, że pewnie już yy, zmarnuję sobie osiem tego. Otóż nie. Opsa. No i chciałem. To sobie zmarnowałem lot. No dobra. Jestem przy schronieniu, tu powinno być też parę fajnych skrzynek. Ale mi będzie klawiaturę słychać. Oj, oj, oj. Mhm, okej. Muszę też zabrać koszulkę. M K siedem w końcu, ale takie to już se podziękuję. Wolę kałaszka. Nie no, muszę wziąć, muszę no. Ja nie umiem grać kałaszkiem, muszę no. Rozumiem, że fioletowa, ale trudno. Ktoś inny sobie może przez to coś zmarnować. No, pff, <laughs> zablokowałem się. Nie wiem, dobra. Mogłem to zebrać, ale po co? Skoro można się denerwować.
Jestem w bezpiecznej strefie. Tu wejść nie można? Można. To czemu tu nie mogłem? Czemu? Nie mam pojęcia, ale tu chyba raczej z pompą wolę wejść niż bez pompy. Jakieś żądło. Mm, hops, hops. Żądłem też się bezpiecznie chodzi, ale wolę jednak z pompą. Skrzynka. Okej. Co? Jajco. Pozbieram tu trochę matsu. Bo czemu nie? Pompa kolejna, ale ja biorę tylko ammo. Dobra. Hmm? Czy mi się zdaje? A nie, to ochroniarz, dobra. To ochroniarz, który idzie swoim tempem, bo ma lag internetu. Uuu, fontanna obfitości. Niepotrzebna mi obecnie. Nawet jej chyba nie biorę, chociaż mogę. Nie mogę? Mogę. Może ko- niektórych koron drzew się łapać. No mój internet jest naprawdę dzisiaj najlepszym internetem na świecie. Mhm, okej. Dobrze, do, dobrze doleciałem, chyba. Jest ta beczka znowu. Dwie beczki. Wezmę sobie je. Ja tu wrócę. Idę sobie tą pompę przy okazji. A, przecież mam fulla, zapomniałem! Mhm. Okej. Nie zmarnowałem sobie, nie. Dobra, hops. Nie marnuję, nie zmarnuję tych rękawic na tak głupi sposób, więc... Czemu głupio sobie nie można zmarnować deski? Na launchpady leci. Lecę tu? Tak. Okej, lecimy dalej.
Odbiję się ładnie od tego? Oczywiście. Tu... Tu jakiś chłop mnie nawala. Teraz by coś beczki przydały, nie? Co ja zrobiłem? Walić A W P. Okej. Mówię, że mamy Heima. Chłop też ma trzy miliony pingu. Leży. Chłop, chłop ma gorszy ping ode mnie. Plus ma aima podobnego do mojego. <laughs> Ciekawie się zapowiada ta arena. Pierwszy frag w ogóle. Dziwnie się czuję z tym pierwszym. Rozwalę to, bo mnie to... Beczka. Ktoś zostawił to autko. Więc ktoś tu jest. Albo to ten typ. Raczej to ten typ, obstawiam. O, stanowisko! Dobra, ktoś tu może być. Ktoś tu chyba jest. Mi się zdaje. Tam, ale to tam to daleko, ale... Jest warto polecieć tam. Nie ma co tracić. Albo jest w sumie co tracić. Teraz jakby mi tak ten frag siadł. Uhuhu. Ale nie siądzie. Pompa? Harpun. Nie fajnie. A tu zaraz chłop mi z krzaku wyskakuje, abym normalnie się zdenerwował troszeczkę. Tam jakiś chłop jest. Chłop ma ping jak ja. Znaczy, ja mam taki internet. Co jest? Jestem genialny, jestem genialny normalnie w tym pingu. Co ja robię? Jestem normalnie prosem jakimś to. Zaboksował się typ. Uciekam.
Nie chcę znać chłopa. Nie chcę chłopa znać, naprawdę. Dobra, uciekł. A, chłop uciekł, dobra. To wiadomo, czemu ja go nie mogłem znaleźć. Okej, dobra. Poleciał sobie na zlot. Niech sobie leci na zlot, ja pójdę do bezpiecznej strefy. Kurde. Ale to była walka z moim pingiem po prostu. To była walka o ping. <laughs> To będzie chyba jeden z najbardziej takich odcinków, takich najgorszych odcinków ever, nie? Że ja się nie zdenerwowałem jeszcze, o? Chłop jednak wrócił. Z mlekiem chyba. Jak można żądło takiego nie wziąć? O to. Polec sobie. Wolę być takim bezpiecznym typem gracza. Który nie, ryzyku-, nie ryzykuje, ale chłop to pewnie zaraz przyleci, ja to wiem. Mhm, jakiś typ tu jeszcze był. Czekamy teraz. Kurde, muszę jakąś osłonkę sobie znaleźć, bo zdednę teraz. Bez osłonki jestem nikim, bez kewla. Gdzie jest jakiś typ? Dziewięć osób. Dobra. A mi chłop zarąbał. Ajaj, ty, ja chłopa zabiłem i on mnie zabił, dobra. <laughs> Dobra, tym akcentem kończymy. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, no i cześć.